Cześć, z tej strony Marcin Czarkowski z AlgoSmart kropka p l. W dzisiejszym odcinku powiem Ci, czym są własne hooki oraz jak je tworzyć. Własny hook to funkcja JavaScript, która służy do współdzielenia logiki pomiędzy komponentami funkcyjnymi. Własne hooki spełniają dokładnie tą samą rolę, którą wcześniej spełniały takie wzorce jak render props czy higher order component. Wbudowane hooki, takie jak useState czy useEffect, pokrywają wiele ogólnych potrzeb, takich jak obsługa stanu czy skutki uboczne. Oczywiście możemy z nich korzystać wewnątrz własnych hooków, w ramach których możemy łączyć wywołania wbudowanych hooków oraz inną logikę składającą się w jakąś sensowną całość, którą chcielibyśmy współdzielić pomiędzy naszymi komponentami funkcyjnymi. Podobnie jak w przypadku wbudowanych hooków, nazwa własnego hooka powinna zaczynać się od prefiksu use, przykładowo usePerson. Prawda jest taka, że jedyne, co ogranicza możliwości własnych hooków, to nasza wyobraźnia plus ewentualnie A P I samego Reacta i przeglądarki. Świetnym na to dowodem są hooki zaprezentowane na stronie use hooks kropka com, link znajdziesz w opisie, gdzie mamy naprawdę od groma przykładowych hooków, które na dodatek są świetnie opisane, kod jest okomentowany. Drugim repozytorium, które polecam, jest React Use. Tutaj również mamy naprawdę dużo fajnych customowych hooków, warto z nich korzystać, bez sensu wynajdywać koło na nowo. W ramach treningu pokażę Ci, jak stworzyć swojego pierwszego własnego hooka na przykładzie tego, co zbudowaliśmy do tej pory w serii React Hooks w pięć minut. Zanim utworzymy własnego hooka, musimy zastanowić się, jakie części naszej logiki łączą się w jedną odrębną całość. W komponencie Greeter jasno nasuwa się abstrakcja osoby, która posiada imię, nazwisko, swój status. Obsługujemy również efekt uboczny pozwalający na wyszukiwanie statusu na podstawie REST A P I oraz korzystamy z metody pozwalającej przywrócić wartość domyślną dla imienia i nazwiska. I właśnie myślę, że te elementy naszego komponentu świetnie nadają się na wydzielenie do własnego hooka. Zaczniemy od zadeklarowania funkcji usePerson i możemy zacząć przenosić interesujące nas bloki kodu do tej funkcji. Przenieśmy jeszcze useEffect i na koniec resetPerson. Ok, cała logika związana z osobą została przeniesiona do funkcji usePerson. Teraz musimy zastanowić się, co chcemy zwrócić z tego hooka. Jaki interfejs udostępnić komponentowi. Ten interfejs powinien ułatwiać przekazywanie wartości do inputa, obsługę eventu change oraz oczywiście nadal umożliwiać resetowanie osoby oraz wyświetlanie aktualnej wartości name, surname oraz status. Ok, w takim razie zwrócimy obiekt i ten obiekt będzie zawierał właściwość input props a w niej będziemy mieli właściwość name. Tutaj potrzebujemy value dla naszego inputa oraz metodę onChange, która obsłuży nam event change poprzez zmianę stanu za pomocą setName, dokładnie tak samo jak to wyglądało do tej pory. W przypadku surname sytuacja wygląda analogicznie. W ramach interfejsu chcemy również udostępnić wartość status oraz metodę resetPerson. I tym oto sposobem wydzieliliśmy logikę związaną z obsługą osoby do własnego hooka usePerson. Wywołamy sobie usePerson, dokonując destrukturyzacji interesujących nas wartości, czyli input props, status oraz reset person. Jedyne, co nam zostało w takiej sytuacji, to refaktoryzacja J S X. Tak wygląda kod po refaktoryzacji. Zmiany są stosunkowo kosmetyczne. Tutaj wykonujemy spreada, ponieważ nasz input props jest właśnie przygotowany z myślą o inputach. Po uruchomieniu aplikacji widać, że działa ona dokładnie w ten sam sposób co do tej pory. Wszystko jest ok. Złapało nam status alive dla Erika Sancheza. Możemy zresetować. Wszystko bangla jak należy. Jak widzisz, samo tworzenie własnych hooków nie wymaga dodatkowej wiedzy. Jedyne, czego potrzebujemy, to znajomość wbudowanych hooków. Wiem z własnego doświadczenia, że własne hooki budzą kilka pytań. Postaram się teraz odpowiedzieć na te najpopularniejsze. Co różni własnego hooka od kodu, który wykorzystuje wbudowane hooki w zakresie komponentu? Czyli prościej, co różni kod, który mieliśmy na początku odcinka w komponencie Greeter, od tego, który mamy w komponencie teraz? Nie ma żadnej różnicy. Prawda jest taka, że własny hook to jest tylko sposób na wyodrębnienie kodu do funkcji, aby umożliwić jego współdzielenie. Poza tym wszystko działa dokładnie tak samo. Czy istnieje wymóg korzystania z przedrostka use, deklarując własnego hooka? Tak, jest taki wymóg. Na podstawie tego przedrostka React bierze pod uwagę, że wewnątrz tej funkcji JavaScript, takiej jak na przykład usePerson, może dojść do wywołania hooków, które musi on odpowiednio zaindeksować oraz brać pod uwagę, czy przestrzegane są zasady korzystania z hooków. I teraz trzecie, ostatnie pytanie. Czy własne hooki współdzielą stan pomiędzy kilkoma komponentami? Załóżmy, że chcielibyśmy skorzystać z usePerson w dwóch różnych komponentach i teraz czy stan imienia i nazwiska byłby taki sam dla obydwu komponentów? Otóż nie, jak w przypadku każdej funkcji JavaScript, w momencie wywołania tworzy się nowy, dedykowany dla danej funkcji zakres i własne hooki nie są żadnym wyjątkiem od tej zasady.
To wszystko na dziś. Dzięki. Jeżeli chcesz być na bieżąco z serią React Hooks w pięć minut, zapraszam Cię do subskrybowania kanału. Jeżeli szukasz materiałów o Reakcie, możesz odwiedzić mojego bloga algosmart kropka p l oraz Facebooka i Twittera. Dziękuję Ci za uwagę. Do następnego. pięć.